W tej lekcji poznasz zawody i miejsca pracy, czyli mestieri e posti di lavoro. Na początku dowiesz się, jak zapytać, gdzie pracujesz. Pytanie to możesz zadać po włosku na dwa sposoby. Che lavoro fai, czyli jaką wykonujesz pracę, lub dove lavori, gdzie pracujesz. Aby powiedzieć, kim jesteśmy z zawodu, możemy użyć jednego z dwóch wariantów. Pierwszy z nich przewiduje użycie czasownika nieregularnego fare, czyli robić, po którym zawsze należy użyć rodzajnika określonego, a po nim nazwę konkretnego zawodu. Zobaczmy przykład. Faccio il medico. Jestem lekarzem. Drugi wariant przewiduje użycie czasownika nieregularnego essere, być, po którym bezpośrednio umieszczamy nazwę zawodu, tym razem już bez rodzajnika. Na przykład sono medico. Jestem lekarzem. Zapoznam Cię teraz z kilkoma zawodami i miejscami pracy. Il medico to lekarz. L'infermiera to pielęgniarka, a l'infermiere to pielęgniarz. Osoby te mogą pracować na przykład w szpitalu, a szpital to l'ospedale. L'operaio to pracownik fizyczny, mężczyzna. L'operaia to kobieta. Osoby te mogą pracować na przykład w fabryce, a fabryka to la fabbrica. Lub w zakładzie, na przykład produkcyjnym. Zakład to lo stabilimento. L'impiegato to mężczyzna pracujący umysłowo, kobieta to l'impiegata. Te osoby mogą pracować na przykład w biurze. Biuro to l'ufficio. L'avvocato to adwokat. L'avvocatessa to pani adwokat. Adwokaci pracują zazwyczaj w kancelarii prawnej, czyli lo studio legale. L'attore to aktor, l'attrice to aktorka. Aktorzy mogą pracować w telewizji, czyli la televisione, lub w teatrze, il teatro.
Il cameriere to kelner, a la cameriera to kelnerka. Il cuoco to kucharz, la cuoca to kucharka. Osoby te zazwyczaj pracują w restauracji, a restauracja to il ristorante. L'insegnante to nauczyciel i nauczycielka. Wyraz nie ma odmiennej formy dla mężczyzny ani dla kobiety. Nauczyciel może pracować w szkole, a szkoła to la scuola. Il pompiere to strażak. Strażacy pracują w straży pożarnej, czyli la caserma dei pompieri. Il poliziotto to policjant, a la poliziotta to policjantka. Policjanci pracują na komisariacie policji, czyli la stazione di polizia. Il meccanico to mechanik. Mechanik zazwyczaj pracuje w warsztacie, czyli l'officina. Il parrucchiere to fryzjer, a la parrucchiera to fryzjerka. Fryzjerzy pracują zazwyczaj w salonie fryzjerskim, a salon fryzjerski to il salone di parrucchiere. Il dentista to dentysta. Dentystka to la dentista. Tutaj zmienia nam się tylko rodzajnik z męskiego na żeński. Gabinet dentystyczny to lo studio dentistico.